Kiedy zaczynałem ćwiczyć kalistenikę, to był mniej więcej dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty rok, to moje treningi wyglądały mniej więcej w taki sposób, że po prostu bez żadnego planu treningowego, bez żadnego specjalnego przygotowania, po prostu szedłem na plac do street workoutu i tam zaczynałem od jakiejś dynamiki. Dynamikę robiłem przez mniej więcej godzinę, półtorej i na końcu robiłem podciągnięcia, jakieś podciągnięcia z gumą i potem dipy. I tak naprawdę każdy trening opierał się tylko i wyłącznie na tym. Robiłem takie jednostki praktycznie codziennie, no bo było lato, było ciepło, więc chodziłem tam cały czas i dopiero kiedy poczułem jakieś takie narastające zmęczenie i czułem y, przysłowiowe zakwasy, to wtedy robiłem sobie ten dzień przerwy. Potem nastąpił ten przełom, że zacząłem mieć plan treningowy. I wtedy też od razu ruszył progres do przodu, no bo jak wiecie, dużo razy już mówiłem o tym, żeby generalnie ten plan treningowy mieć, ponieważ jest to bardzo ważne, szczególnie jeśli jesteś osobą początkującą, ale dla tych zaawansowanych to też przecież wiadomo, że to się sprawdzi. Potem przeszedłem na robienie swoich własnych planów treningowych, ponieważ pierwszy był kupiony i dopiero kiedy już trochę poćwiczyłem z tymi moimi własnymi planami treningowymi, to zacząłem ten swój progres monitorować. I to wyglądało w ten sposób, że zakupiłem sobie zeszyt, w którym te plany treningowe miałem i dosłownie każdy dzień treningowy, każdą serię, każde powtórzenie sobie notowałem. I to, można powiedzieć, zrewolucjonizowało moje podejście do treningu. I właśnie w tym filmie chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób monitorować ten swój trening, w jaki sposób do tego podejść, jakie metody zastosować do tego, bo naprawdę to może wszystko zmienić. Zapraszam do oglądania. Jak już wspomniałem wcześniej, przede wszystkim to musisz mieć plan treningowy, więc jeśli nie wiesz za bardzo, jak je układać, to nagrałem film na ten temat, tutaj gdzieś powinien się pojawić odnośnik. Tak naprawdę wszystko jedno, czy ćwiczysz kalistenikę, czy ćwiczysz z ciężarami, to ten progres, swoje treningi powinieneś monitorować, powinieneś obserwować i sobie to wszystko zapisywać. Tym bardziej jeśli ćwiczysz z ciężarami, ponieważ na przykład trzy tygodnie temu wziąłeś dany ciężar, no i teraz musisz o ileś tam kilo dołożyć na tym treningu, no to nie będziesz pamiętał przez taki czas dokładnie, ile wziąłeś kilogramów w tym i tym ćwiczeniu, więc takie zapisywanie jest jak najbardziej obowiązkowe. Ale myślę, że wśród osób tak poważniej ćwiczących na siłowni to też to zapisywanie wszystkiego dotyczącego treningu jest bardziej rozwinięte niż w przypadku osób, które ćwiczą z własną masą ciała, ale właśnie chciałbym, żeby osoby ćwiczące kalistenikę też bardziej się skupiły na tym, żeby naprawdę wszystko zapisywać i mieć jakoś to bardziej uporządkowane. Ja kiedy jeszcze nie zapisywałem sobie wszystkiego i ćwiczyłem tylko z planami treningowymi, to tak naprawdę widziałem progres co dwa miesiące, widziałem, co udało mi się wykonać, ponieważ nagrywałem wtedy taki filmik, jeden kompletny, w którym porównywałem jakoś tam swoje skille i w ten sposób widziałem ten progres, więc to była całkiem dobra metoda, ale lepiej skupić się na tym, żeby każdą jednostkę oddzielnie sobie zapisywać. A więc dlaczego tak naprawdę powinieneś sobie monitorować ten progres? Po pierwsze, najważniejsze, możesz patrzeć, czy czynisz postępy, czy wręcz cofasz się do tyłu i następuje jakaś stagnacja czy regresja.
Jeśli będziesz to widział, to tak naprawdę będziesz mógł reagować wręcz z tygodnia na tydzień, czy co dwa tygodnie, czy co trzy tygodnie i widzieć, czy ten progres idzie do przodu, czy nie. No bo właśnie o to chodzi, żeby co najmniej co te dwa, trzy tygodnie w jakiś sposób sobie progresywnie przeładowywać swój organizm, no i iść do przodu, prawda? Po drugie, mając taką całą swoją historię treningów, możesz najzwyczajniej w świecie wyciągać wnioski ze swoich błędów. Przykładowo, w zeszłym tygodniu jakieś ćwiczenie ci weszło bardzo dobrze, a w przyszłym już nie. Wtedy, jeśli masz tę całą swoją historię zapisaną, możesz się zastanowić, dlaczego tak się stało. Może było zbyt duże obciążenie treningowe, może nastąpiła słaba regeneracja. Może tutaj wykonałeś zbyt mało powtórzeń czy serii danego ćwiczenia, a tutaj za dużo. Jeśli masz to wszystko zapisane, możesz po prostu w jakiś sposób sobie to przeanalizować i w taki sposób zmodyfikować ten swój plan, no żeby były lepsze efekty. Jeśli jeszcze nie odebrałeś darmowego e-booka Efektywny trening kalisteniki, to koniecznie to zrób, link masz w opisie. A tak w ogóle przygotowuję nowego e-booka o treningu w domu, tak więc za jakiś czas powinien on się pojawić, więc bądźcie czujni. Tutaj mam jeszcze do pokazania dla Was mój zeszyt treningowy. Dosłownie cały plan treningowy jest wpisany i każda seria, każde powtórzenie, guma, jaką używałem podczas danego ćwiczenia, to wszystko jest zapisane, ponieważ tak jak już wspominałem, to jest naprawdę wszystko bardzo, bardzo ważne. Tym bardziej, jeśli potem robimy jakieś holdy front levera czy plancha z gumami, no to musimy wiedzieć mniej więcej, jakie to obciążenie było, więc tak jak na siłowni zapisujemy, jaki ciężar jest na przykład przy dipie, przy podciągnięciu, przy, czy przy innym ćwiczeniu, no to tak samo właśnie przy holdach jakichś tam trudniejszych elementów, gdzie używamy gumy, to też powinno być zapisane. Więc możecie już wywnioskować, że generalnie takim jednym z najlepszych sposobów monitorowania swoich treningów jest po prostu prowadzenie dziennika treningowego i zapisywanie tam absolutnie każdej drobnostki na temat treningu. Czy dzisiaj Wam się dobrze ćwiczyło, ile wykonaliście serii, powtórzeń, czy ćwiczyliście akurat w tym wypadku do upadku mięśniowego, czy jeszcze mieliście zapas kilku powtórzeń, wszystko to naprawdę notujcie. A jeśli ćwiczycie już elementy jakieś kalisteniczne, no to wiadomo, jak robicie podciągnięcia, dipy, to zapisujecie sobie te powtórzenia, ale jak ćwiczycie elementy, na przykład wykonujecie front levera czy straddle plancha, to naprawdę polecam Wam liczyć dosłownie sekundy, ile dany element przytrzymaliście. No i teraz ja robiłem kiedyś to tak, że wykonywałem dany element, na przykład plancha, i podstawiałem sobie telefon pod paraletki i po prostu patrzyłem na ten telefon, ile mam czasu zrobić. To mi też pomagało o tyle, że jeśli wiedziałem, że w serii na przykład mam wykonać holda dwunastosekundowego z gumą, to jak miałem ten telefon, to wiedziałem mniej więcej, ile muszę wytrzymać. To jest naprawdę bardzo fajna metoda. Ale też można do tego podejść w inny sposób, a mianowicie kładziesz sobie telefon gdzieś z boku i nagrywasz się, zostawiasz sobie na przykład przy danym holdzie trzy cztery sekundy w zapasie I potem odtwarzasz sobie to nagranie i patrzysz, ile sekund faktycznie tego holda było i oczywiście to sobie potem zapisujesz w dzienniku. I taki fajny trik, który możecie stosować podczas monitorowania swoich treningów, to jest używanie aplikacji Snapchat. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest, to jest taka aplikacja społecznościowa, która pozwala na robienie zdjęć, potem ich przechowywanie i można to wysyłać do swoich znajomych. Oni tylko wtedy zobaczą to zdjęcie, które im się wysłało i ono potem już znika. Sam uważam, że korzystanie ze Snapa no jest absolutnie bez sensu, nie przynosi to żadnej wartości i tylko zabiera czas, ale możemy to wykorzystać w pewien sposób na swoją korzyść, tę aplikację. A mianowicie Snapchat ma to do siebie, że jak robi się w nim zdjęcia, to można je sobie zapisywać w chmurze. Zdjęcia, filmy, wszystko jedno. I tak naprawdę ta chmura jest nieograniczona. Tych zdjęć możemy tam przechowywać sobie ile chcemy. I bardzo fajną opcją jest to, że robimy sobie trening, robimy jakiegoś holda, plancha, fronta czy jakiekolwiek inne ćwiczenie, kładziemy sobie gdzieś telefon z boku i nagrywamy to, a potem zapisujemy właśnie to na Snapie. I o tyle to jest dobre, że nie zawala nam pamięci w telefonie, możemy nieograniczoną ilość tych zdjęć i filmów przechowywać sobie właśnie w tej aplikacji Snapchat i oprócz tego nie używamy jej do żadnego innego celu niż treningi. Snapchat to jest nasza po prostu baza treningowa, tak więc wypróbujcie sobie ten sposób, ponieważ naprawdę to fajnie może wpłynąć na to, że będziecie mogli potem podejrzeć sobie, jak wyglądały wasze treningi na przykład rok temu, dwa lata temu, ponieważ wszystko będziecie mieli w chmurze w jednej aplikacji. I to by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że zachęciłem Cię do tego, żeby te swoje treningi obserwować, żeby wszystko notować, nagrywać i mieć po prostu nad tym kontrolę. Do usłyszenia, cześć!